Imię i nazwisko?
Hans Kloss.
Hansa Klossa zna chyba każdy. Agent J-23 doczekał się nowego wcielenia w filmie Patryka Vegi.
Jako
Mieszkańcy Jarot mogli go obejrzeć w ostatnią sobotę 20 lipca w kinie letnim.
Hermana Brunera.
Brunner wrócił.
Kino na Jarotach zgromadziło mimo niesprzyjającej aury dość liczną widownię.
Jest dzisiaj chłodno, nie ukrywajmy, ale jest dzisiaj chłodno. Na to, co tutaj jest, to rzeczywiście ja jestem zadowolony.
Mimo tego organizatorzy liczą na to, że kolejne odsłony kina na Jarotach przyciągną jeszcze większą publikę.
Tym bardziej, że planujemy to, co było 2 lata temu, że przed seansem filmowym krótki występ ciekawego zespołu, na przykład Kapeli Jakubowej.
Mieszkańcy Jarot zauważają zalety takiego oglądania filmów.
Mamy większą przestrzeń przede wszystkim, lepsze nagłośnienie niż w domu, <laughs> tak?
To dyskusyjna sprawa.
Fajnie jest.
Może być, jest dobrze.
Tak.
Pogoda mogłaby być lepsza.
Myślę, że to dobry pomysł, bo to nie każdy się wybierze gdzieś do miasta, żeby coś oglądnąć. Nie zawsze się znajdzie pretekst ku temu. A tu na miejscu dwa kroki, z tym, że może pogoda jest taka niesprzyjająca całkowicie.
Na pogodę organizatorzy wpływu nie mają niestety. Chcą jednak, by kino na Jarotach było stałym elementem w wakacyjnym kalendarzu imprez na tym osiedlu Olsztyna.
Z MOK-iem nam naprawdę bardzo dobrze układa się współpraca. Ja jestem przekonany o tym, że rzeczywiście to już powinno być w kalendarz. Jeżeli przychodzi lipiec każdego roku, lipiec, sierpień, a wobec tego na Jarotach kino, kino na Jarotach, tak to my nazywamy. Muszę tutaj podkreślić również dzięki zaangażowaniu pana prezydenta Grzymowicza. Pan prezydent Grzymowicz znalazł pieniądze w ostatniej chwili i to jest fajne.
3 sierpnia Kino na Jarotach zaprasza na Vicky Cristina Barcelona, a już 17 sierpnia polski film Juma. Pokazy kina letniego odbywają się na boisku Szkoły Podstawowej nr 34 imienia Józefa Malewskiego przy ulicy Herdera 3.